Witam i zapraszam na pierwsze na kanale dziesięć ciekawostek, a na początek starożytne Indie. Numer jeden. W rejonie Kaszmiru, na północy Indii, została w starożytności wynaleziona bardzo cenna tkanina, czyli oczywiście kaszmir. Prawdopodobnie wytwarzany jest tam już od około trzech tysięcy lat. Kaszmir powstaje z wyselekcjonowanej, niezwykle miękkiej wełny kóz kaszmirskich, a jego wytwarzanie jest bardzo pracochłonne i kosztowne. Numer dwa. W starożytnych Indiach bardzo rozwinięta była medycyna, w tym chirurgia. Najsłynniejszym specjalistą był Sushruta, czy też Suśruta, który zajmował się między innymi chirurgią plastyczną. Wiadomo, że przeprowadzał on operację rekonstrukcji nosa, czego dokonał już w szóstym wieku przed naszą erą. Pozostawił po sobie wiele traktatów medycznych. Numer trzy. Miasta Doliny Indusu, takie jak Mohenjo-Daro i Harappa, były już około dwa i pół tysiąca lat przed naszą erą wyposażone w rozwinięty system kanalizacji. Co więcej, dostęp do niej mieli wszyscy mieszkańcy bez względu na status materialny. Pochodzą też stamtąd pozostałości pierwszych monumentalnych budynków i planowanych układów miejskich. Wiele budowli było murowanych z nowatorskiej jak na tamte czasy wypalanej cegły. Numer cztery. W starożytnych Indiach świętym zwierzęciem był między innymi słoń, który uosabiał majestat i mądrość, a na jego grzbiecie poruszał się bóg Indra. Zazwyczaj słoniem tym był mityczny Airawata, biały słoń o trzech głowach. Słonie bojowe były też używane w bitwach, zarówno do niszczenia machin wroga, bezpośredniej walki z wojskiem, ale i jako wierzchowce. Numer pięć. Starożytne Indie są też ojczyzną szachów. Ciężko dokładnie ustalić, kiedy ta popularna gra planszowa powstała, ale wiadomo, że już od około pięćsetnego roku naszej ery zaczęła się stopniowo rozprzestrzeniać na inne części świata. Zasady gry nie były jednak dokładnie takie same jak te, które znamy współcześnie, bo zmieniały się od tamtych czasów jeszcze wielokrotnie. Numer sześć. Świętą rzeką dla starożytnych Hindusów był Ganges. Jedna z ważnych bogini imieniem Ganga była uosobieniem jej wód. Wierzono, że rytualne kąpiele w rzece mają cudowne oczyszczające właściwości. Zapoczątkowany wtedy zwyczaj był kontynuowany w kolejnych wiekach i do dziś trwa na dużą skalę. Numer siedem. Starożytne Indie miały światowy monopol na wydobywanie diamentów przez większość znanej historii. Indyjskie złoża były eksploatowane od przynajmniej trzech tysięcy lat i prawie wszystkie diamenty używane w antyku i średniowieczu pochodziły stamtąd. Zdecydowany indyjski monopol zakończył się dopiero w osiemnastym wieku, gdy zaczęto wydobywać diamenty w Brazylii. Numer osiem. Tajemnicza żelazna kolumna. To zabytkowy monument z Delhi, który od setek lat zastanawia naukowców i metalurgów. Została stworzona w czasach panowania indyjskiego władcy Chandragupty drugiego, pod koniec starożytności, około czterysetnego roku naszej ery. Mimo że stanowi bryłę czystego żelaza, to ku zaskoczeniu obserwatorów nie dotyka jej korozja. Istniało wiele wyjaśnień, najczęściej religijnych lub magicznych, a obecnie badania naukowe wskazują na to, że odpowiedzialny jest za to fosfor, którym żelazo zostało nieświadomie zanieczyszczone.
Numer dziewięć. Indie są ojczyzną buddyzmu. Jego założycielem był Siddhartha Gautama, urodzony na terenie dzisiejszego Nepalu. Książę, który miał dobrowolnie porzucić życie w luksusie i zacząć szukać drogi prawdy i szczęścia z dala od przepychu i pałaców. Żył w szóstym i piątym wieku przed naszą erą i ten czas uznaje się za początek tego systemu. I numer dziesięć. Jednym z najważniejszych instrumentów muzycznych tego okresu była wina. Instrument strunowy przypominający lutnię. Był jednym z atrybutów Brahmy, czyli boga stworzyciela pierwszych istot. Muzyka winy towarzyszyła ludziom zarówno rozrywkowo, jak i w celach sakralnych. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Proszę o komentarze, polubienia lub udostępnienia, a wkrótce na kanale pojawi się więcej.